Ach. Przychodzi jednak czas, kiedy siedzenie w domu już po prostu jest totalną niewyróbą. Kiedy człowiek szuka, czeka na kolejny Chinook tygodniami, miesiącami, a Chinook nie przychodzi. Kiedy łażenie po molu już człowiekowi kompletnie obrzydło, wtedy ratunek jest jeden. Trzeba zrobić to, co robi się według tutejszego przysłowia. If you can't beat them, join them. Czyli jeżeli nie możesz ich zwyciężyć, przyłącz się do nich. I człowiek chciał czy nie chciał, ubiera narty, nakłada rakiety śnieżne czy cokolwiek innego i próbuje cieszyć się zimą. Najlepszą formą spędzania zimy są oczywiście wszelkiej maści sporty zimowe. Mieszkając w Calgary, zimę spędza się więc najczęściej w pobliskich górach skalistych. Calgary w końcu to miasto, które w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku było gospodarzem zimowych Igrzysk Olimpijskich, o czym do dziś, y, świadczą stojące na peryferiach miasta olimpijskie skocznie. Dlatego istnieją te, tutaj idealne warunki dla uprawiania sportów zimowych. Po to jednak, aby pozjeżdżać sobie fajnie na nartach, nie trzeba z Calgary jechać aż w góry skaliste. Można to robić tutaj na miejscu. Na peryferiach miasta znajduje się tak zwany C O P, czyli Canada Olympic Park, które oferuje masę możliwości, aby skorzystać z wszelkich form białego szaleństwa.
W innych kanadyjskich miastach też są znakomite warunki do uprawiania sportów zimowych. Na przykład w Vancouver można fajnie pojeździć na nartach na leżącej nieopodal miasta Grouse Mountain. A jeśli ktoś chce czegoś bardziej ambitnego, to tak jak z Calgary do Banff może w półtorej godziny dojechać z Vancouver do gigantycznego olimpijskiego ośrodka narciarskiego w Whistler, które było gospodarzem olimpiady zimowej w dwa tysiące dziesiątym roku.
Dla mieszkańców wschodniej części Kanady o bezpośredni dostęp do wyższych gór jest trudniej, ale mieszkając w Toronto też można pozjeżdżać na nartach, chociażby w oddalonym o sto pięćdziesiąt kilometrów od miasta Blue Mountain Resort. W Montrealu wystarczy tylko godzina jazdy i można fajnie pozjeżdżać chociażby na górze Bromont. Natomiast mieszkając w Ottawie można codziennie śmigać na łyżwach po zamarzniętym Rideau Canal, szerokim kanale biegnącym przez całe miasto, który to kanał w zimie staje się największym publicznym lodowiskiem świata. Ale najfajniej jest oczywiście pojechać w góry. Tu można totalnie oderwać się od otaczających tłumów i cywilizacji, a tym samym w ciszy i spokoju pokontemplować piękno natury i nacieszyć oczy surowym pięknem zimy.
Bomba.
Pięknie. <laughs> Trochę ciężko, ale damy radę. Ech. No cóż, mieszkając w Kanadzie, po prostu najlepiej, aby starać się polubić te monochromatyczne piękno. Ma to też swój urok, specyficzny, ale ma. I kiedy się już to wszystko polubi, to zima staje się nie tylko krótsza, ale nawet i przyjemna. I tak to się kręci. Zima w Kanadzie. Długie miesiące spędzone najczęściej między grzeniem się przy kominku, okazjonalnym wypadem do molu, czekaniem na jakieś ocieplenie, czy właśnie wypadem w góry, na narty, czy inne rakiety śnieżne. Ale ogólnie rzecz biorąc, po paru miesiącach, tak czy inaczej, wszystkim to się nudzi. I ja osobiście na dzień dzisiejszy jestem już sam gotowy na wiosnę.